Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było, ale postaram się wrócić. Ogarnąłem sobie w miarę O B S-ka. Eee, dalej jakoś będzie kijowa i nie wiem, jak to zmienić i poprawić. Eee, F P S-y w tym odcinku też będą słabe, gdyż po prostu mój komputer nie wyrabia na tej mapie tymi samochodami. Także jest około czterdziestu F P S-ów. No ale nic, możemy sobie ruszać. Eee, będziemy jeździć na mapie Shutoko, e, Rival Project, jakoś tak. Mm, serwer to jest... W sumie nie pamiętam. Jakiś fajny taki, e, fajny autka ma. E, no i co? Mm, jeździmy Porsche. To jest dziewięćset jedenaście. E, jakoś to się tam Blackbird nazywało, coś takiego, jakoś to jest ten mod n-, n-, nazwany tutaj. E, jeździmy z trafikiem, czyli z samochodami ruchu ulicznego. Jak możecie zauważyć, po mojej lewej właśnie, e, owe samochody sobie jeżdżą. Pojedziemy sobie tak dosyć powoli, e, gdyż nie chcę się skupiać zbytnio na, e, samej jeździe, tylko chciałbym z wami trochę porozmawiać sobie, mm, ze względu na to, że no dawno mnie nie było. Mm, e, dawno mnie nie było i jest po prostu trochę tematów, e, które warto by było poruszyć. Mm, także tak, e, zaczynając od, e, hmm, w sumie nawet nie wiem czego. E, chciałbym was zaprosić, e, myślę, że to jest fajny pomysł. E, chciałbym was zaprosić na Discord, e, N K. E, jest on stworzony przez Nkamela, jest to twórca na YouTubie, e, <clears throat> który ostatnio na-, nagrywaliśmy trochę Forzy, trochę Assetto Corsy właśnie. Podlinkuję w opisie, będziecie mieć link do jego kanału. Zapraszam, bo naprawdę fajne materiały. Eee, I tam u niego jest też taki naprawdę fajny Discord, możecie mnie tam dość często spotkać. Eee, także tak. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale ktoś właśnie do mnie dzwoni na Discordzie, co mi się zbytnio nie podoba, ale trudno. Eee, hmm.
No, więc y, zapraszam bardzo chętnie. Fajna atmosferka, mili ludzie. Można sobie wbić, pogadać. Możliwe, że dzisiaj nawet streamek jakiś będzie. Yy, pewnie w godzinach wieczornych, więc jeśli dzisiaj to wrzucę, a pewnie wrzucę, pewnie jak skończę nagrywać, zrobię jakąś ala miniaturkę, chociaż <laughs> każdy dobrze wie, jak te moje miniaturki wyglądają. Po prostu robię jakieś zdjęcie w tej grze, yy, wrzucam mm, w Painta, <laughs> robię jakiś tam napis i, i na tym polega moja miniaturka. No ale cóż, nie chce mi się bawić jakoś w robienie tego. Mm. Zasięgi mi ostatnio trochę spadły, no nie dziwię się, po pierwsze nie jestem kompletnie regularny, po drugie nagrywam Assetto, które nie ma zbyt dużych zasięgów teraz. Zwłaszcza u mnie, yy, zwłaszcza u mnie na kanale. Pamiętam jeszcze... O, ale bokiem idzie. E, o kurde, nie spodziewałem się tego. Pamiętam, że jak nagrywałem farminga, mm, no to zasięgi były naprawdę ogromne. Jak na mnie. Ostatnio sprawdzałem mój pierwszy odcinek z farminga z tragicznym audio. Ma już teraz szesnaście tysięcy wyświetleń, co jest dla mnie szokiem dosłownie. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale z jednej strony fajny jest ten farming, fajne zasięgi w ogóle, ale przepraszam wszystkich naprawdę, których, y, którzy czekają na chociażby życie na osadzie, hmm, chociażby na, na inne serie i filmy z farminga. Obawiam się, że na razie się nie pojawią, bo po prostu granie w tą grę nie sprawia mi wcale przyjemności. Eee, a uważam, że nie ma sensu nagrywać czegoś, co mi nie będzie sprawiać przyjemności z gry. Mm, no bo to nie będzie po prostu fajne. Eee, zwłaszcza, że nagrywam to, co tak naprawdę chcę i kiedy chcę, więc tak to wygląda. No dobra, więc chyba tyle, co mieliśmy do poruszenia. Skupmy się trochę na grze teraz. E, e. <clears throat> Pewnie będzie wam <laughs> mocno klatkować, bo teraz patrzę po lewej stronie u góry, zresztą po prawej, nie, po lewej stronie, przepraszam. Mam trzydzieści F P S-ów, trzydzieści, trzydzieści trzy, jakoś tak, więc to nie jest dobry wynik. <laughs> To jest naprawdę tragiczny wynik, ale z drugiej strony komputer mam, no nie za dobry, nie ukrywając, a ustawienia graficzne nie są najgorsze.
Ale ładnie brzmi ta Porszawa. Posłuchajcie, to turbo. A to musi być pod obciążeniem. O kurde. O! Strasznie się ślizga. Ładuje się. No, piękne to turbo jest. Co to, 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 to? Kozak. Ło, o, o. Nie spodziewałem się tego. Mogę was jeszcze ewentualnie zaprosić do, do so-, zasubskrybowania tego kanału. Jeśli będą jakieś fajne zasięgi, to może coś pomyślę nad, y, wróceniem trochę do tego regularniejszego nagrywania. Może by się coś z ekipą N K nawet pojawiło w Assetto bądź w Forzie. Kto wie, kto wie. Oho! A miałem laga, takiego pół sekundy dosłownie ścinkę. Dobra. Mm. Chwilę sobie jeszcze pojeździmy i myślę, że będziemy kończyć ten materiał, bo taki, e, chciałem, żeby był taki trochę informacyjny. Chociaż informacji to tutaj za dużo nie ma. Możecie napisać w komentarzu, mm, jak wam się podoba Assetto Corsa e, na, na przykład tych ustawieniach graficznych, albo jeśli macie coś, co chcielibyście, żebym przetestował, na przykład jakąś mapę, samochód, bądź cokolwiek, możecie napisać w komentarzu. Spróbuję to, to zrobić, żeby było to naprawdę fajne. Jeszcze na koniec trochę spro-, o, o, spróbujemy kapkę szybciej pojechać. <laughs> Tylko widzicie, jak to się kończy. Mm. Dobra, to sobie pojedziemy ze środka, ale można go fajnie kopać w sprzęgło. O kurde, śliskie to. Czwóra nie weszła, ja cię kręcę. O!
No cóż, przez to, że mam na tyle mało F P S-ów i to się kompletnie nie trzyma drogi, to mi się ciężko jedzie, co możecie właśnie teraz zauważyć. Dobra. <laughs> Myślę, że to jest odpowiedni moment, mm, w którym możemy skończyć ten materiał. Dosyć krótki. Yy, więcej gadania niż samej jazdy, no ale warto też sobie zrobić takie coś od czasu do czasu. Także z tym widokiem na... Aha, no cóż, to sobie inaczej staniemy. O, z tym widokiem na w miarę ładne niebo, na Porsche dziewięćset jedenaście Blackbird. Kończymy ten odcinek. E, żegnam się z wami. Miłego dzionka i cześć.